Zadanie ze sprawdzianu jednego z moich dzieci. Tu się dzieje taka zabawna rzecz, że tu jest taki jakby pręt wbity w ścianę. I jak wahadło próbuje sobie jechać, powiedzmy, z tej pozycji w lewo, to tu nitka natrafia na pręt. I od tego miejsca waha już się nie cała nitka L, tylko ta jej część, z kulką na końcu. Innymi słowy, zmniejsza mi się długość wahadła i zmienia się okres. To jest tak jakby, nie wiem, dwa wahadła sklejone w jedno. Połowa drgania to jest to, to krótkie wahadło, a druga połowa drgania to jest to długie wahadło. Do rzeczy. Jaki to był wzór na okres drgań wahadła matematycznego? Że T to jest przybliżenie dwa pi pierwiastek z L przez G, nie? To przybliżenie jest tym lepsze, im mniejszy kąt. Przyjmiemy dla uproszczenia, że to nie jest przybliżenie, tylko równość. To tutaj po lewej oznaczę sobie jeden i T jeden będzie równe dwa pi pierwiastek z L przez G. To znaczy, nie, to niczemu nie jest równe. Taki okres miałoby wahadło długości L. Teraz policzę, jaki okres drgania miałoby wahadło o długości jedna czwarta L. Tą dwójkę jako dwa kwadrat wciągnę pod pierwiastek. To się skróci, wtedy czwórka z czwórką, mam takie coś. Przy okazji, skoro tu jesteś,
To wiedz, że coś się dzieje.
skoro tu jesteś, to są duże szanse na to, że jesteś ofiarą polskiego systemu edukacji. No skoro tak, to możesz chcieć do mnie na kurs. Miejsc mało, patroni mają pierwszeństwo, ale jakieś tam szanse na załapanie się zawsze są. Szczegóły na stronce, która się właśnie scrolluje i link do której jest w opisie filmu. Koniec autoreklamy, wracamy do zadania. Teraz zapiszę sobie wzór na okres. Okres to będzie połowa T jeden dodać połowa T dwa, bo każde z tych wahadeł wykona tylko połowę drgania, nie? To krótkie na przykład zacznie w tym miejscu, zrobi sobie swoje drganie i tu się kończy drganie krótkiego, bo dalej będzie drgało to długie i też wykona połowę drgania. dwa pi pierwiastek z L przez G dodać pi pierwiastek z L przez G to pewnie będzie trzy pi pierwiastek z L przez G. I jeszcze przez dwa, czyli trzy drugie. Pi pierwiastek z L przez G. I teraz wklepię to w kalkulator i przepiszę to, co mi kalkulator wyświetli z dokładnością do trzech cyfr znaczących. To jest takie coś.